Prowadzi chorągiew husarską na odsiecz Wiednia. Witamy króla. Lew Lechistanu, pogromca wojsk tureckich, zwycięzca spod Chocimia. Teraz przed największą próbą musi ratować świat i chrześcijaństwo. Teraz zbiera wojska właśnie tu.
Ja się troszkę boję. O, on będzie latał!
Jan trzeci Sobieski i chorągiew husarska.
Tamten będzie latał! Fajnie!
Sandomierska chorągiew husarska Sandomierza. Ci dzielni kawalerzyści pospieszyli na rozkaz króla,
Tak.
aby ruszyć na odsiecz oblężonemu Wiedniowi. Zwróćmy uwagę na wspaniałe zbroje, a towarzyszowi towarzyszy królowi dowódca wojsk sandomierskich, starosta sandomierski Józef Lubomirski. On to dowodził wojskami sandomierskimi w bitwie wiedeńskiej.
Mi się podoba mama ten pośrodku, bo ten ma skrzydełka. On będzie latającym panem. No, latający pan. Ja też będę latający pan. Ja jeździłam na koniu dzisiaj.
Nie.
Myślałem, że jeszcze jakieś cięcie łusk król by pokazał. <laughs>
Król jest pełen woli walki, chciałby zaprezentować ćwiczenia rycerskie, ale najjaśniejszy panie, dziś cała Europa, cały świat w twoich rękach. Królu, ratuj Europę, ratuj świat, ratuj chrześcijaństwo i ratuj naszą ojczyznę, bo jak Turczyn zajmie Wiedeń, to pewnie ruszy, ruszy na Lwów, ruszy na Kraków i ruszy na całą Europę. A więc ratuj świat, ale ratuj naszą ukochaną ojczyznę. Pozwól, najjaśniejszy panie, że chorągwie nasze sandomierskie przed tobą zaprezentują swój kunszt, który nakazałeś doskonalić, tak aby w boju Turczynowi sprostali.
Najbardziej zdumiewające było to, że Sobieski przez swój wywiad i znajomość topografii okolic Wiednia wybrał drogę ataku tak zdumiewającą dla Kara Mustafy, że Kara Mustafa nie był na to przygotowany. Ale teraz popatrzymy.
I właśnie, najjaśniejszy panie, teraz husaria prezentuje musztrę bojową. Yy, poruszają się teraz yy, stępa, czyli człapią, jak to pan rotmistrz mówi, ale, ale prezentują właśnie linię tak wyrównaną, w jaki sposób zaczynano szarżę, czyli koniki są już bardzo blisko, strzemię w strzemię.
Szarże zaczynało się w stępie.
Pozwól, najjaśniejszy panie, że pan starosta zamelduje gotowość wojsk.
Królu Janie Trzeci herbu Janina, rotmistrz chorągwi husarskiej jaśnie ojca Jerzego Lubomirskiego melduje chorągwię husarską w sile trzech pocztów.
Czołem, ruszajcie z Bogiem. Nie.
A więc yy, przed państwem i przed królem prezentować się będzie chorągiew sandomierska. Na pewno będą starali się, zwłaszcza przed królem, wypaść jak najlepiej. Po jednemu rysią.
Rysią to mówi się współcześnie skrócony kłus.
Rotmistrz prowadzi oddział rysią po jednemu, czyli husaria układa się w długą linię, przemieszcza się rysią.
Oczywiście jest to kłus bez anglezowania, czyli bez unoszenia się w siodle, co w dziewiętnastym wieku, pod koniec dziewiętnastego wieku dopiero wymyślono, co dawało ulgę i koniom, i jeźdźcom. Wtedy jeździło się tak jak kowboje, wysiedzianym kłusem, bez unoszenia.
Tyłki miały być wrośnięte w siodło, miękki kręgosłup i oni mogli dziesiątki kilometrów tak
Husaria była w owych czasach, jest. I zobaczcie Państwo, fantastyczny zwrot całej linii. Błyskawiczna zmiana szyku. Rotmistrz manewruje na polu bitwy tak, aby zająć najdogodniejsze miejsce do ataku. Husaria nigdy nie atakowała na ślepo. To nie było tak, że rotmistrz ustawił wojska w dwie, trzy linie, husarię, potem się przeżegnał, wojsko zakrzyknęło Jezus Maria i uderzyło w ślepo. Nie. Oni u-, u-, uderzali wtedy, gdy szarża miała szansę, duże szanse e, powodzenia. Czyli gdy na przykład i znowu, znowu całą linią zwrot, piękny zwrot, cała linia i wyrównają za chwilę szeregi po to, aby właśnie w razie potrzeby ściśnionymi szeregami uderzyć na przeciwnika. Zwykle chorągwie pozorowały e, szarżę jedną, drugą, e, gdy janczarzy tureccy lub szwedzcy piechurzy wystrzelili muszkiety, sądząc, że to już jest ta generalna szarża, to wtedy właśnie pozorujące chorągwie odstępywały, a natomiast uderzały te właściwe. I teraz zajmują, poruszając się cały czas rysią, zajmują podwójną linię, czyli właśnie taką linię podwójną, jaką husaria zwykle stosowała, e, uderzając e, szarżą. Dwie linie. Pierwsza pochylała kopie i uderzała kopiami, druga za nimi z kopiami przygotowanymi do uderzenia. Byli świetnie uzbrojeni, e, mieli napierśniki, kirysy całe, szyszaki mocne, e, mieli doskonałe szable, koncerze, uzbrojeni byli zwykle w pistolety również, czasem długą broń palną, ale najdroższym elementem uzbrojenia husarskiego wbrew pozorom była właśnie kopia. Długa, drążona w środku od kuli w stronę grotu, żeby była lżejsza i mocniejsza. Była tak droga, że to państwo wyposażało husarzy właśnie w kopie, nie, nie, nie w szable, tylko właśnie w kopie. Ale najważniejszym oczywiście elementem, najważniejszym czynnikiem, który decydował o ich sukcesach, byli kawalerzyści, ale również ich znakomite konie. Ale o koniach to chyba ja przy tu obecnym królu jestem bardzo małym, więc może na temat konia husarskiego nieco więcej.
Wtedy Polacy z racji swojej Wielo, wiele dziesiątków lat trwających bojów z agresorami ze wschodu, yy, Tatarami, Turkami, bo przecież dziesięć lat przedtem był Chocim, który jeszcze hetman Sobieski yy, prowadził do zwycięstwa. Byli zaopatrzeni w niezwykle wytrwałe, dużej urody konie wschodnie, w których było dużo krwi arabskiej. Zresztą Sobieski przed wyprawą wiedeńską powiedział, czy napisał już nawet do Marysieńki, że po tej odsieczy wiedeńskiej dużo zacnych koni orientalnych w Polsce dostarczymy. Czyli był przekonany, wódz musi być przekonany, że odniesie zwycięstwo, tak jak bokser nie powinien wychodzić na ring, uważając, że go zniosą. To wtedy go zniosą na pewno. Sobieski był pewny swojego zwycięstwa. Były to konie nieduże, niezwykle wytrzymałe, zwrotne. Wielkości mniej więcej takiej, jak tutaj opowiadałem, jak są quarter horse'y i konie arabskie. Metr pięćdziesiąt, nie więcej jak metr pięćdziesiąt pięć. W kłębie.
Rotmistrz prowadzi właśnie tę doskonałą kawalerię, świetne konie, ciasne y, koła. To wszystko są manewry, które mają uczynić z tej jazdy bardzo sprawną, zwrotną, szybką jazdę, gotową do ataków w najbardziej zaskakujących y, momentach.
Usytuowanie terenu, skąd szarżowała husaria, czyli Kaleberg, wzgórze,
I teraz rozjazd, te dwie linie się rozjeżdżają. Zobaczmy, jak sprawnie za dowódcami, rotmistrzami przemieszczają się cały czas rysią, przemieszcza się kawaleria.
było takie, że gdy tam byłem po raz pierwszy i próbowałem piechotą schodzić, to uznałem, że sobie można na piechotę połamać nogi. A tam oczywiście schodziła stępem ta kawaleria ciężka, czyli husaria, ale cały czas do, do obozu Mustafy była pochyłość i winnice. Bardzo trudny teren, posiekany najrozmaitszymi rowami. To dla piechoty był trudny teren, stąd Kara Mustafa kompletnie nie spodziewał się, że stamtąd będzie najpierw ostrzelany przez kawalerię generała Marcina Kątskiego, Te działa zostały wniesione ręcznie na to wzgórze od Doliny Dunaju, a potem po ostrzale kawaleryjskim poszła piechota i na koniec o kilkanaście tysięcy jezdnych huzarów.
Piękne czesanie. Widzieliście Państwo, jak konie przechodzą obok siebie. Jeden przez drugi. Znakomicie wykonany manewr. Król tu wspomina właśnie te swoje decyzje z bitwy wiedeńskiej. Było tak rzeczywiście, że w pewnym momencie bitwa planowana była na, nazajutrz, ale król nasz, genialny strateg, zobaczył, że wojska tureckie są zmie- nieco zmieszane, jeszcze niegotowe do, do bitwy.
Tak.
Postanowił wykorzystać ten moment i zadecydował całość, atak całością wojsk. I decydującym momentem miała być szarża, ale właśnie żeby się upewnić, że szarża ma, ma szansę powodzenia, wysłał najpierw chorągiew husarską rotmistrza Zbierzchowskiego, aby wykonał właśnie takie rozpoznanie bojem. Skoczył rotmistrz na polecenie króla, wrócił skrwawiony, wrócił z dużymi stratami, ale padając do nóg królewskich zameldował: mości panie, artyleria Kątskiego wykonała zadanie, piechoty rozebrały najpoważniejsze szańce, szańce wroga, szarża jest możliwa. I wtedy właśnie król nasz Jan trzeci swoją buławą przeżegnał wojska i dał znak do najświetniejszej szarży w dziejach świata. A w tej szarży główną rolę właśnie pełnili oni, właśnie ciężka nasza wspaniała husaria. Cały ówczesny świat, wszystkie te wojska sojusznicze, które obserwowały tą szarżę, zaparły dech w piersiach. Teraz czesanie dwoma liniami. To ćwiczenie ma przyzwyczajać konie do ataku frontalnego na przeciwnika, pędzącego również naprzeciw konno. I znowu atak taki, nauka, równajcie, równajcie szeregi. Właśnie chodzi o to, żeby strzemię w strzemię. I zobaczcie właśnie, jak sprawnie manewruje to wojsko. Oni są, to już jest husaria godna króla Jana trzeciego Sobieskiego. Wspaniali jeźdźcy, doskonale jeżdżący konno, własne konie to też bardzo ważne. Tak jak pan najjaśniejszy król nas zauważył, oni tak siedzą niektórzy, a może nawet większość z nich to siedzi tak pewnie na koniu, jakby była przyrośnięta wręcz, zrośnięta z tymże rumakiem. I teraz będzie arcyciekawa formacja obronna. Konie obracają się zadami i teraz robią rzecz, której konie bardzo nie lubią. One się zetkną zadami po to, żeby husaria nawet w otoczeniu, okrążeniu potrafiła się bronić. Potrafiła kopie i są gotowi do obrony.
To miała być, to miała być bitwa, nie pokazy laleczek.
Szarża pod Wiedniem rzeczywiście była bodaj największą szarżą w dziejach siedemnastowiecznego świata. Skutki były druzgoczące. No, husaria zatrzymała się w obozie wielkiego wezyra,
To jest czerwone na pilot.
w którym był, opuszczał swój obóz i swoje wojska w wielkim popłochu, bo przecież dostałby się, mało brakowało do niewoli.
Uratowało mu życie zaledwie na kilka miesięcy, bo w okresie Bożego Narodzenia naszego, czyli kilka miesięcy później, sułtan wysłał mu jedwabny obrus i wysłannicy sułtana zawiesili własnoręcznie za przegraną pod Wiedniem.
Obchodzimy, no już niedługo, bo dwunastego września, taką bardzo ciekawą rocznicę, trzysta trzydziestotrzylecie odsieczy wiedeńskiej i bitwy wiedeńskiej, udziału wojsk polskich. Część tej husarii, którą najjaśniejszy pan tutaj i państwo oglądacie, będzie w Wiedniu przy właśnie tegorocznych uroczystościach wiedeńskich i będziemy tam prezentować również w Muzeum Wojska w Wiedniu właśnie taką prezentację husarską, może nieco rozbudowaną, bo tutaj mamy troszkę mało miejsca, najjaśniejszy panie, więc nie możemy tak w pełni pokazać walorów naszej husarii, bo jest tu po prostu troszeczkę ciasno.
Ale, ale jeśli mają jechać komunikiem, czyli bez taboru, to już powinni ruszyć, żeby na dwunastego zdążyć.
No i są już tacy, co już ruszyli. Muszę, to jest, to jest, i to jest szczera prawda. Są tacy, co już się wy, wybrali i już są w drodze na Wiedeń. I to komunikiem. A my popatrzmy na wspaniałe zbroje, a zwłaszcza specjalistów ogłowia. Zobaczcie, jakie to są wspaniałe ogłowia, te rzędy polskie, ogłowia, ostrza pistoletów, to są arcydzieła.
Ilu, ilu wspaniałych rzemieślników polskich ma pracę dzięki temu, dzięki zainteresowaniu jeździectwem, historią, yy, rekonstrukcją.
Rzeczywiście, w związku z tym... A no właśnie, tak. To prawda, to cała...
Trzeba zrobić i siodła, i ogłowia, i broń, i pancerze. Ilu ludzi tę piękną sztukę nauczyło się w ostatnich latach w Polsce uprawiać.
I to znakomici rzemieślnicy to są ludzie, którzy eksportują na świat piękną, wspaniałą broń polską.
Takich szabli w czasie kręcenia y, pana Wołodyjowskiego i po tomu nie mieliśmy. Też szable były ciężkie, gięły się, szczerbiły. W tej chwili to jest zupełnie inna jakość.
Tak, rzeczywiście postęp jest ogromny, ogromny.
Odkryli tajemnicę robienia tego y, sprzed wieków, stopów. To jest giętkie, lekkie, nie szczerbi się, świetnie wyważone.
Piękne zwroty, wolty całymi trójkami, całymi sekcjami.
Wszystko w kłusie.
Znakomicie wykonane.
Wszystko w kłusie. A niektóre konie, żeby wyrównać, zagalopowiują.
Tak, robimy też musztry galopem. Tu jest niestety troszkę ciasno i, i ten kurz by nas tu wszystkich oślepił. Ale to świetne wojsko.
Ale każdy z takich koni ze zbroją, z jeźdźcem, no dźwiga średnio co najmniej sto kilogramów.
Na grzbiecie, tak jest. Ale tu też jeszcze taki y, moment, y, co nasz najjaśniejszy pan zauważył, jak to wokół tej, y, tych rekonstrukcji pojawiło się przemysł, całe rzemiosło. Ale ta, y, też taka prawda, to, y, y, to ja chciałem to dzisiaj powiedzieć, że my również ratujemy te konie. Przecież my nie kupujemy koni tych sportowych, najwyższych półek, bardzo drogich, tylko my raczej kupujemy te konie, które raczej nie są przydatne do sportu. I gdyby nie to, że właśnie...
Być może szłyby na rzeź te wspaniałe rumaki.
No i tak, nie chciałem aż tego tak brutalnie powiedzieć, ale taka jest prawda.
No,
Te, to, że te konie są, one są razem z nami, one się naprawdę cieszą, że z nami występują. Oni lub, one lubią bardzo te nasze wyprawy, te nasze wyjazdy, te nasze musztry, te państwa brawa bardzo lubią. Tak naprawdę my te konie ratujemy. Tak to jest.
ja uważam,